Tak?
Dają.
Ale co dają?
Podwyżki.
Takie szybkie. Czy są Państwo zadowoleni z rządu aktualnie?
No tak, zadowolona.
Tak? Jest Pani zadowolona? A pan też? Pan też?
Tak, tak.
Jaki jest powód, że są Państwo zadowoleni? Czym Państwa przekonał ten PiS?
Czym przekonał? Tym, że
Ludziom dają podwyżki.
Dają, tak?
Dają.
Ale co dają?
Podwyżki.
A pani?
No też podwyżka, dbają o dzieci przede wszystkim, dbają, poprawił się standard życiowy.
I tak.
O seniorów dbają na przykład?
Dbają,
Czy o młodych, o rodziny też dbają?
dbają, dbają.
Dobrze są te trzynastki, czternastki?
Dobrze, dobrze.
Pan też zadowolony z trzynastki, czternastki?
Tak, tak jest.
Rząd pomaga, przynajmniej wie pan, wszystko wraca, a za rządów Donalda Tuska to wszystko posprzedawały, tyle
Jest lepiej niż kiedyś?
Upada.
szwalni, wszystkiego, wszystko upadło za Donalda Tuska.
Teraz już nie ma takiego czegoś.
No nie ma, nie ma, bo to wszystko wraca. No tylko żeby spokój był na świecie.
A pan... Tak.
Tak jest.
A prezydent Duda dobrze sobie radzi?
Najważniejsze.
Dobrze nas reprezentuje za granicą prezydent?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Pani zadowolona z prezydenta?
Tak, zadowolona jestem.
Tak.
Jest lepszy niż poprzednicy? Niż Komorowski, Kwaśniewski, to wszystko wcześniej.
Lepszy i lepszy, lepszy, lepszy.
Tak.
Czy powinno być te 500 plus 13, 14, czy stać nas jako naród?
No, Polska nie jest za bogatym krajem.
Bo teraz jeszcze uchodźcy i tak dalej.
Jeszcze uchodźcy, tak.
Tak jest.
No i wie pan, no trochę strach, żeby nie popadła w długi Polska.
Nie.
No ale no, standard życiowy się poprawił ludziom.
Mhm. Mam takie pytanie, bo ludzie tu narzekają na drożyznę. Widzi pani taką drożyznę, czy nie?
Drożyzn jest, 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 jest.
Drożyzn. I kto ma wpływ na te ceny, jak pani myśli?
Nie wiem, nie wiem, to chyba w całym świecie te drożyzny są, nie tylko u nas.
Nie, nie wie pani.
Nie, ona zależy.
Tak? Od kogo?
Aha. <laughs>
Od kogo zależy, jeżeli chodzi o te ceny?
Nie wiem, nie wiem.
Na całym świecie, cały świat podwyżki wszędzie są.
No, wszędzie.
Paliwo drogie, no.
Zdrożało paliwo?
No, drożało.
Co musiałoby się stać, żeby to staniało wszystko?
<laughs>
<laughs> Czy zauważyła pani wzrost cen w sklepach?
Wiadomo.
Niewiele wzrosło. No musiało chyba trochę podrożeć.
Kto ma wpływ na te ceny?
Unia Europejska.
Nie rząd?
Nie.
A jak sobie rząd radzi teraz?
Dobrze.
Jest pani zadowolona?
Tak.
Jest lepiej niż za Platformę, za Tuska?
Lepiej jest, oczywiście.
Co takiego się zmieniło?
Dostaliśmy podwyżki emerytury.
Czyli panią ta trzynastka przekonała, tak?
Tak, czternastka będzie.
Na co wystarcza pani taka trzynastka, czternastka?
Na leki, na zakupy odzieżowe.
Czy odczuła pani?
Odczułam bardzo dobrze.
A 500 plus powinno być dla wszystkich w dalszym ciągu?
Powinno być. Powinno się więcej dzieci rodzić.
A słyszała pani teraz, że wódka ma być po 50 zł, papierosy zdrożej, wszystko?
Ja tego nie piję, nie używam.
Ale dobrze, że drożeje, czy nie?
Ja nie wiem.
Nie ma pani. A artykuły spożywcze? Zdrożały, czy nic?
Wie pan, no nie zauważyłam.
Czy powinniśmy zostać w Unii Europejskiej jeszcze?
No tak jak wszyscy, tak powinniśmy zostać. Przecież nam pomaga Unia Europejska.
Czy widziała pani, co się